Hej, z tej strony Dyku i kontynuujemy przygody w, na naszej planecie Avy. I ja się cofnę do tego domku. Uuu. A więc to jeszcze nie to było. Wiecie co? Ja się rozejrzę w pobliżu i spróbuję znaleźć może jakoś, jakieś wejście do tego domku. Okej, mam jedno podejrzenie. Tu mamy tyrolkę, która jest teraz nieaktywna i podejrzewam, że tędy gdzieś górą byśmy musieli pójść i wtedy będziemy mieli dostęp do tego domku. No tak jakbym tutaj pokombinował, to i tak pewnie tutaj nie wejdę. Więc na ten moment chyba to musimy zostawić. Bo tutaj tędy chyba też pamiętam, że nie było przejścia. Nic, chyba pójdziemy po prostu pogadać z Tabitą. I od tego odcinka chyba po prostu te wszystkie łapanie zwierzaczków do i ich wysyłanie. Moment. Ten dźwięk mi się nie podobał. Nie wiem, czy go też... Też go słyszycie, nie? Też go słyszeliście. Plecak na górze. A więc ten aparat działa. Okej. Tylko co tak strzela dziwnie? Zdobywamy kieszeń plecaka. Okej. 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 Trzy sztuki plecaka tu leżały? Czy to był jakiś błąd gry? Dobra, z tego co widzę, to my mamy wejście Tak jakby od drugiej strony tutaj. I tam gdzieś ta chatka, z tego co kojarzę, jest i pewnie dopiero wtedy możemy wejść. Więc na ten moment to zostawiamy, a ja idę pogadać z Tabitą. No hej, Tabita. Hej, Tab, chciałaś pogadać? Hej, pamiętasz doktor Margaret Tur? Jakże mogłabym zapomnieć o twojej bohaterce z dzieciństwa? Ciągle o niej gadałaś. Doktor Tur odkryła pawiana z cygni. Doktor Tur żyła wśród ksenowielków przez cały rok. Jeju, dobra, już daj spokój. Miałaś na jej punkcie obsesję, a co z nią? Zanim zrezygnowała z pracy w terenie, Margaret Tur odwiedziła placówki Alef na większości znanych planet.
Mm.
Jedną z nich była oczywiście Ava, tak mi się zdawało, że czytałam o tym Awapedii.
Hmm.
Nie mogłam uwierzyć, gdy Faechti mi to powiedział, ale doktor Tur pracowała w schronisku naukowym tutaj, na stepach. Chyba wiem, do czego to zmierza.
Mm.
Proszę, Wik, ostatnia grupa badaczy z Alef opuściła to miejsce w pośpiechu. Widziałaś ich stare budynki? Nawet nie zabrali swoich notatek.
Mm.
Doktor Tur musiała to zostawić w tamtym budynku naukowym.
Mhm.
A co się stało z trzymaj się planu?
Mm.
No tak, ale czy ja kiedykolwiek prosiłam o coś takiego? Możesz to sprawdzić. Ale z ciebie, psychofanka. Tak, przynieś mi wszystko, co znajdziesz. Notatki, dziennik, cokolwiek z imieniem doktor Margaret Tur. O, to czyli teraz to już Margaret, moja droga przyjaciółka Margaret. Dajże już spokój, ruszaj w drogę. I to jest chyba ta placówka, gdzie już byliśmy. Zastanawiam się, gdzie tutaj to więdnięcie znaleźć. Bo tam w środku coś jest dla nas i to wytrzymałość. Chyba że coś jest z tym związane i dostaniemy jakąś nową mechanikę, ale zaraz zobaczymy, bo tutaj ogarnąłem teren i pobiegniemy do tej tamtego miejsca. Zobaczymy, czy coś się zmieniło. Ale widzę, że chyba nic. Dokładnie nic. Ale tutaj mamy jakieś kolejne przejście i tutaj też mamy wytrzymałość do zgarnięcia.
Zestaw wytrzymałości. Okej. Okej. Ponownie trzy sztuki. Się zastanawiam, czy to nie jest jakiś błąd gry przypadkiem, że znajduję trzy zamiast jednego. A z tamtym przejściem na dole to chyba będzie jakaś inna mechanika gry, której jeszcze nie znamy. Ja tu załatwię temat z tymi stworkami. Tam coś dzwoni i to jest ten element do zrobienia zdjęcia. Tylko z tej perspektywy tego ja nie widzę, więc pewnie byśmy musieli być tam osobiście. Czy to nam pokaże, gdzie są te notatki? Tak.
So, the famous Doctor Tour liked to doodle creatures in the margins of her notebook, just like Tabitha. <laughs> She's gonna love that.
No ja sobie wrócę do Tabity i zobaczymy się za moment. Hej Tabita, a oto notatnik pewnej cenionej pani doktor. Pokaż. Niesamowite, kultura na neuroplastyczność językowa, wszystko tu jest. A co to, rysunki?
Hmm.
Naszkicowała bazę, ale w Prime wygląda dużo lepiej te dwadzieścia pięć lat temu. A ten wodospad? Nie wiedziałam, że doktor Tur potrafi tak dobrze szkicować. Kiedy ostatnio sama coś naszkicowałaś, Tab? Ja muszę się skupiać na moich badaniach. Nie mam czasu na bazgranie.
Huh.
A Margaret miała. No tak, chyba tak.
Hmm.
Dzięki, Vic. Jeszcze się temu przyjrzę.
Come in, Strong Legs. Strong Legs. Do you roger?
I hear you, Neymar. You don't have to.
Break, break. Don't talk. Request presence. Favor required. Over.
All right, all right. We'll comply, or whatever.
Dobra, pobiegnijmy sobie do naszego towarzysza. Dobra, Nimarze, o jaką przysługę chodzi? dziesięć cztery od... Normalnie, proszę. W porządku, widzisz te, ten otwór w podium? Wydaje mi się, że widziałem już coś podobnego, ale muszę się co do tego upewnić. Istnieją pewne zapieczętowane wrota, które prowadziły niegdyś do dżungli. Po drugiej stronie długiego wiaduktu na górze. Muszę wiedzieć, jak te wrota wyglądają ze względów archeologicznych. Mam ci przynieść ich zdjęcie? Tak, tak, jeden z tych malutkich, niezwykle dokładnych ludzkich obrazków.
Hmm.
Właściwie to będę musiała wytyczyć ścieżkę do dżungli, więc nie zaszkodzi sprawdzić tych wrót.
Mm-hmm. Huh.
Na górze, tak, po drugiej stronie kamiennego wiaduktu. Da się zrobić.
Ale tutaj od Waechty coś mamy jeszcze. Dzięki za uchwyt do trolki. Naprawdę lubisz te stare ludzkie graty, co? Przypomina nam o starych przyjaciołach, niezwykłych ludziach. Naprawdę niezwykłych. Znałeś badaczy z ostatniej ekspedycji Alef? Ludzie są tacy niezwykli, a zwłaszcza byli, gdy byliśmy młodzi. Tęsknimy szczególnie za jednym, doktorem Dupontem, naszym najlepszym przyjacielem, ale to było dawno temu. Nie pamiętam już nawet, jak wyglądał. Właśnie dlatego przechowujemy zdjęcia, pomagają pamiętać. O tak, kolejny wspaniały ludzki wynalazek. Niestety nie mamy żadnego zdjęcia doktora. Kiedy zamykam oczy, widzimy identyfikator doktora przypięty do fartucha, a wydrukowana na nim twarz pustka. Czy to nie dziwne? Może pewnego dnia natkniemy się na ten identyfikator podczas naszych poszukiwań. Może mogłabym pomóc, jeśli powiesz mi, gdzie najlepiej zacząć. Naprawdę? Dziękujemy, to wspaniałe. W pobliskiej bazie na stepach znajduje się wiele zepsutego sprzętu i starych ludzkich maszyn, które nie mają dla nas sensu. Może sprawdzisz tam. I mamy zbadać placówkę Alef i to jest z powrotem tutaj w kryjówce, gdzie byliśmy niedawno. Ok, jesteśmy przy tej placówce i tutaj mamy ten identyfikator do przeszukania. No i proszę bardzo, mamy go.
A broken P D A. Tabitha could repair this. Might tell me where the team stored their I D badges.
No I D się nie dowiemy jeszcze. Ale ja sobie wrócę do wioski, więc myślę, że użyję teleportu. Tabita, mam coś dla ciebie. Hej Tab, znalazłam zepsuty, zepsuty palmtop. Może zdołasz go naprawić? Nie wiem, pokaż go. Na to wina taniego plastiku, przez co bateria ma jakieś dwa milimetry luzu.
Hmm.
Huh.
Przecież ten sam problem dotyczy naszych współczesnych palmtopów.
Hmm.
Tak, już działa Alef. Po co eliminować jakiś problem, skoro może się stać wieloletnią tradycją? Wciśnij mocno dolną część obudowy przy włączaniu, jak zwykle. Zostawię ten palmtop na biurku, nie zapomnij go zabrać.
Zbiórka doktora Jeremiaha Kratewasa. Stepy zbadane, kilka interesujących pozycji. Na mowie Honlo. Wódz nowo mianowany, nerwowy. Ishar, zielarz, cichy, może być przydatny. Waechti posłaniec ciągle kręci się wokół doktor Dupont, gorliwy głupi. Miejsca. Wioska Arsira niezbyt znacząca. Jezioro, źródło flory i fauny, pewien potencjał. Wodospad, jama za nim? Bezuzdeczne rozproszenie, choć Dupont nie da się do tego przekonać, ciągle tam znika. Nazywa to odpoczynkiem, ja to nazywam lenistwem.
So, a small cave behind a waterfall? Hmm.
Okej, to nam tablet otworzyło. A ty miałaś mieć tutaj już gotowe. To sobie pobiegniemy do tego wodospadu i zobaczymy, co on tam mógł robić. Że niby jakaś jama tam jest, tak? Okej, tu ja tutaj te dołki pozbierałem. Znaczy rozkopałem przy pomocy tego stworka, ale tu widzę, mamy ekwipunek pełen. Ale nie aż taki pełen. Na miksturkę leczniczą zawsze miejsce znajdziemy. Tylko ja tutaj raczej bym nie wszedł, nie? Czy wejdę? A nie, wejdę. Myślałem, że nie wejdę. Pełne? Uuu. To teraz się robi problem. No bo szczerze powiedziawszy, nie wiem, co bym miał wywalić. To na razie to zostawimy. Oj, ale potrzebuję tasiorka. Tutaj mamy przejście do... Nie to użyłem. Tu jesteś ptaszku, chodź. Ruch w dół kontrolem, ok. Spacja troszkę w górę. Ok, o to mi chodziło.
Wy się teleportujcie. A ja idę medytować. Bo mi zależy na tym, na tych lekko punktach.
How important it is sometimes to stop and look around you.
A my teraz lecimy. A jeszcze są do uratowania. Widzimy się za moment. Dobra, zobaczmy, co jest za tamą.
Hmm. A little hangout spot.
Apteczka, o! Tylko widzę, że jest ten sam problem. A nie, teraz dwa razy była. Niby. Zbiórka doktora Michaela Duponta. Margaret miała rację. Dobrze jest mieć gdzie odpocząć i uspokoić podekscytowane myśli. Ta niezwykła planeta jest pełna życia. Na pewno odkryjemy wszystko, czego, moje, czego potrzebujemy. Nasze kariery są ustawione na całe życie. Na ten stary rzędach Ratevas nie potrafi ukryć swojego zapału. A namowie wydają się być gościnni. Ten herlawy Wachti wraca dzień po dniu, zadając więcej pytań. To niezwykłe, jak szybko te istoty przyswajają nasz sposób mówienia. Naprawdę niezwykłe.
Doctor Michael DuPont. He used to come here to chill out.
No i mamy identyfikator, możemy go zanieść. No widoczki to fajne miałeś. A, tu na... było inne dodatkowe przejście. Dobra, wszystko wzięte? Wychodzi na to, że tak. I zobaczmy się w wiosce. Dajmy z Waechtim. Cześć Waechti, znalazłam coś, co może ci się spodobać. Cały kontener długopisów? Co? Nie. Identyfikator twojego przyjaciela, doktora Duponta. Proszę. O tak, to również jest dla nas bardzo ważne. Dziękujemy. Niezwykłe.
Mm-hmm.
Hej, mam pytanko. Znalazłam kilka notatek moich ludzkich poprzedników.
Hmm.
Czy mógłbyś pomóc mi wyjaśnić kilka kwestii dotyczących starego zespołu Alef, skoro ich znałeś? Oczywiście. Co możemy wyjaśnić? Co sądzisz o doktorze Duponcie? Był doskonałym człowiekiem, niezwykłym. Pomagaliśmy doktorowi przy wielu sprawach do czasu, do czasu aż, aż odszedł. Dlaczego ludzie odeszli? Więdnięcie. Ludzie powiedzieli, że jest zbyt niebezpieczne, co nie miało sensu. Wtedy więdnięcie było rzadkie, powolne, niczym się nie wyróżniało. Nie widzieliśmy się z ludźmi przed ich odejściem. Pewnego dnia zwyczajnie zniknęli.
Jaki był doktor Jeremiah Kratevas? Nie rozmawialiśmy, nie rozmawialiśmy zbyt wiele z tym człowiekiem. To znaczy my mówiliśmy, ale doktor nie odpowiadał. Niegrzeczny typ. Ale Kratevas zawsze wydawał się bardzo zajęty, skupiony. To kolejna rzecz, którą kochamy w ludziach. Co sądzisz o doktor, doktor Margaret Tour? Cicha, dopóki nie wydarzyło się coś ekscytującego. Ekscytującego, na przykład szalejące stado ura, ogromne stado ocholi przelatujące nad głową. Na widok tych rzeczy w oczach doktor Tur pojawił się błysk, a jej słowa zamieniały się w muzykę. Gdyby ta doktor była namem, pewnie zostałaby pasterką. Ryjówka ludzi, zadanie ukończone. A tam na górę wybierzemy się w kolejnym odcinku. A tymczasem wybierzemy sobie jeszcze jakąś może umiejętność. Ja bym poszedł chyba w alchemika. Bo tutaj te kryjysty, czy będą szybsze, wolniejsze i tak dalej, to mnie mało interesują na ten moment. Więc ja wolę po prostu te wszystkie narzędzia zainwestować. A potem możemy myśleć, co więcej robimy. No i te do zwierzaków to będzie priorytet niż te tutaj zaklęcia, nie? A tymczasem grał z wami Dyku, zostawcie łapkę w górę, dajcie subskrypcję, zostawcie lajka, komentarz i widzimy się w kolejnym odcinku. Hej, hej!